Gdzie generator? Powiedziałem, gdzie generator?
1 złoty.
Gdzie generator?
Dawid, mam pytanie, jak chodziłeś do szkoły, to jaki był twój ulubiony przedmiot, a jakiego najmniej lubiłeś?
Lubiłem matematykę, dodawanie, odejmowanie, mnożenie. I chodziłem, widzowie, do szkoły specjalnej. Chodziłem do szkoły specjalnej w Pawlicach. Powtarzam, widzowie, chodziłem do szkoły specjalnej w Pawlicach. Jak miałem 10 lat, to poszedłem do szkoły.
Ale pyszny pasztet kupiłem.
Nie chcę iść.
Tylko mówię.
Jebać My Galaxy!
Hehehehe, 1 złoty. Jak ja ci, Dawid, zazdroszczę, muszę jutro wstać na 8 rano do szkoły i będę siedział w niej przez 8 h. Muszę zdać jutro chemię i matematykę, bo jeżeli nie zdam, to będę miał jedynkę na półrocze. Jak uda mi się zdać, to wyślę ci 13 złotych.
Mogę cię kolego podszkolić, mogę cię kolego podszkolić. Mogę cię kolego podszkolić. Powtarzam kolego, mogę cię podszkolić kolego.
I nawet kiedy będę
Mogę cię podszkolić.
nie zmienię się.
Dawid, to ja prawdziwy Edek z krainy Kredek, pozdrowisz mojego kolegę Łedemircia?
Pozdrawiam Wilcza, Wilcza Pilcza, pozdrawiam Wilcza, Pilcza Pilcza. Pozdrawiam Wilcza, Pilcza Pilcza, pozdrawiam Wilcza, Pilcza Pilcza. Edek, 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 jego mama Redek, ona miała raka.
Hehehehe, 1 złoty. To podszkolisz mnie, Dawid, proszę, muszę umieć mnożyć od 1 do 10, to bardzo trudne.
<laughs> Podszkolę cię mordeczko, po live'ie się do mnie odezwij, po live'ie. Po live'ie się do mnie odezwij, po live'ie się do mnie odezwij. Powtarzam, po live'ie się do mnie odezwij, po live'ie się do mnie odezwij. Krycha, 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 jego mama Micha, ona miała raka i dużego ptaka, na mnie się zemściła, zemstę zapełniła, na krycha się zemściła, z krychą wódkę piła, z krychą wódkę piła i na mnie się zemściła, miała dzisiaj raka i dużego ptaka.